20. Ekowystawa w Pietrowicach Wielkich. Trwają tak zwane targi pietrowickie, a my możemy gościć na naszym stoisku, w naszym studio Ekowystawy pana prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pan Mateusz Pindel. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, pan wspólnie otwierał z wójtem gminy Pietrowice Wielkie Adamem Wajdą tą konferencję edukacyjną i w zasadzie całe ekotargi, ekowystawę i tam pan powiedział bardzo ciekawą rzecz, o której nikt nie wiedział. Pan jakby to objawił światu, miastu i światu, że był pan tu już kiedyś i to nie z funkcji oficjalnej, tylko właśnie za młodu, jeszcze za dzieciaka.
Tak.
Gdzieś pan tą ekowystawę pamięta, no bo 20 parę lat nawet temu się zaczęło to wszystko, bo była przerwa. Proszę opowiedzieć o tym epizodzie, bo to jest ciekawe.
Przede wszystkim jedno co najważniejsze to właśnie sam fakt tej ekowystawy. Tutaj jak się do Pietrowic wjeżdża i zobaczy, że nagle jest właśnie jakaś inicjatywa, dużo ludzi, dużo wystawców. Ja będąc tutaj 10-15 lat temu z moim wujem, który wtedy pełnił funkcję właśnie na szczeblu wojewódzkim, zabrał mnie jako młodego chłopaka, chodź, przejedź się, zobaczysz coś ciekawego, a wiedział, że właśnie mnie bardzo interesuje ochrona środowiska, działania prośrodowiskowe, ekologia i wszelkie rzeczy związane też z obszarami wiejskimi, bo ja wtedy byłem działaczem Związku Młodzieży Wiejskiej, to mówi, chodź, zabiorę cię, zobaczysz, jak to wygląda. I powiem szczerze, jako młody chłopak, wiadomo, młodzież ma różne priorytety, ale byłem pod ogromnym wrażeniem przede wszystkim liczby wystawców, liczby osób odwiedzających tutaj tą wystawę, te stoiska, ale też taka serdeczność z każdym, z którym jak się tutaj rozmawiało, to nie patrzył skąd jesteś, czy z miasta, czy ze wsi, czy z innych rzeczy, tylko takie właśnie przekazywanie wiedzy, informacji, taka wspaniała platforma doświadczeń i wymiany tych doświadczeń. I to mnie wtedy zauroczyło i powiem szczerze, takie małe déjà vu dzisiaj przeżyłem, bo jadąc tutaj, wjeżdżając, mówię, gdzieś się taki obrazek w pamięci otworzył, skądś to pamiętam, gdzieś to już było. I właśnie wspomniałem wtedy ten wspaniały wyjazd z moim świętej pamięci wujem i powiem szczerze, naprawdę to był wtedy bardzo dobrze spędzony czas i myślę, że tutaj śmiało możemy też, zapraszając jednocześnie tutaj lokalnych mieszkańców, ale też z regionu, że naprawdę warto odwiedzić tą ekowystawę, warto przyjechać, tym bardziej pod kątem wspierania różnego rodzaju działań prośrodowiskowych i też różnych nowych technologii, które w to wchodzą. A jak wiemy, jesteśmy obecnie na etapie takim, że ilość, która ma pochodzić z odnawialnych źródeł energii, żeby zmniejszyć na przykład rachunki za prąd, musi się zwiększać, ale też trzeba mieć odpowiednią wiedzę, więc trzeba się wyedukować, trzeba tą wiedzę pozyskać, żeby wiedzieć, w którą stronę iść.
Można przytoczyć to przysłowie, czym skorupka za młodu nasiąknie. Właśnie, bo przecież później pan doszedł do takiej funkcji, do takiego stanowiska, które powoduje, że pan w jakiś sposób buduje tą świadomość ochrony środowiska, ale dosłownie nawet infrastrukturę pomaga pan ją tworzyć, więc to było takie wartościowe. Kto wie, czy tutaj pośród tych, którzy dzisiaj odwiedzają właśnie jakichś nastoletnich albo młodszych osób ktoś nie będzie następnym prezesem Funduszu Ochrony Środowiska.
Mało tego, dodam, że właśnie dzisiaj też podczas konferencji z nami była pani Gabriela Lenartowicz, poseł na Sejm, która była prezesem Wojewódzkiego Funduszu, więc wokół tej instytucji naprawdę i bardzo dużo pozytywnych osób, ale też bardzo dużo pozytywnych inicjatyw, które warto pokazywać i trzeba pokazywać. I dlatego nasza obecność jako instytucji wojewódzkiej, też tutaj na Ekowystawie, nie tylko duże miasta, nie tylko instytucja kojarząca się z urzędnikami niedostępnymi, ale właśnie otwartość, wyjście naprzeciw tym potrzebom, to jest kierunek, który jako prezes nadałem wspólnie z moją zastępczynią nowemu zarządowi rok temu. Chcemy, aby ta instytucja była otwarta. Chcemy, aby jak najwięcej osób, instytucji, organizacji pozyskało wiedzę na temat możliwości finansowania szeroko rozumianych działań prośrodowiskowych za naszym pośrednictwem, a co za tym idzie, stan środowiska na terenie województwa śląskiego stale się poprawiał i nasza cegiełka właśnie w tym zakresie była zawsze dokładana.
Tą cegiełkę też tutaj widać na ekowystawie, bo edukacyjna konferencja, która otwierała tą ekowystawę, właśnie jest tego typu przedsięwzięciem, takim przykładem tego działania oświatowego, jeżeli chodzi krzewiącego wiedzę ekologiczną. Tutaj bym zapytał właśnie, jakie fundusz ma takie teraz aktualne działania w kierunku edukacji ekologicznej, bo ta wiedza jest chyba najważniejsza, bo ludzie jak nie mają wiedzy, to się boją.
Zgadza się. Pan dokładnie przed chwileczką powiedział to przysłowie, które ja podczas otwierania naszych sztandarowych inwestycji, zielonych pracowni, pracowni pod chmurką dzieciom, młodzieżom w szkołach podstawowych, w szkołach średnich powtarzam, czym skorupka za młodu nasiągnie, na starość trąci. Właśnie im więcej tej pozytywnej informacji, im więcej wiedzy, edukacji, w którą to stronę ma iść, tym lepiej na przyszłość. Ja powiem też szczerze, że jak obejmowałem funkcję prezesa, a ja ją odczytuję jako misję, powiedziałem jedno, ale bardzo ważne zdanie, że dla mnie edukacja, poza tymi kwestiami inwestycyjnymi, na pewno mającymi niewątpliwy wpływ na poprawę środowiska, to edukacja będzie tym jednym z najważniejszych, a nawet kluczowych właśnie tematów, którymi będę się zajmował i, że tak powiem, to realizujemy, ponieważ już od 11 edycji nasz program sztandarowy Zielonych Pracowni w placówkach oświatowych jest kontynuowany. Jesteśmy po rozstrzygnięciu świeżym zarządu naszego funduszu w czwartek. Kolejnych 85 pracowni wybraliśmy do dofinansowania. Przeznaczymy na ten cel kwotę ponad 4 milionów złotych. Obecnie odbywa się ocena naszego drugiego projektu edukacyjnego związanego z ekopracowniami pod chmurką, czyli takich pracowni, ale na świeżym powietrzu, bardzo dobrze się przyjętym, trzecia edycja. Mamy nadzieję też wybrać do dofinansowania blisko 80 takich ekopracowni. Chcemy na ten cel przeznaczyć też kwotę blisko 5 milionów złotych, a więc tu już mamy kwotę blisko 10 milionów złotych. Ale mamy również ekowydarzenia, czyli takie akcje edukacyjne skierowane do organizacji pozarządowych, różnego rodzaju młodzieżowych, związanych oczywiście z ochroną środowiska i w swoich celach statutowych mające wpisane te kwestie.
Do 10 tysięcy złotych można otrzymać na różnego rodzaju właśnie spotkania, konferencje kończące się jakimś wydarzeniem dla społeczności lokalnej, nasadzeniami na przykład różnych kwiatów, drzew, krzewów. Ale to nie tylko właśnie te kwestie, o których wspominam, to również wsparcie dla dzieci, młodzieży, profilaktyczne akcje, wyjazdy, zielone szkoły, gdzie też właśnie edukacja jest przekazywana, więc tego jest naprawdę bardzo dużo. Dla mnie edukacja naprawdę jest bardzo ważna. Zresztą, tak jak panu wspomniałem, od najmłodszych lat, jak chodziłem do szkoły, wiadomo, że trzeba było się kształcić, bo taki był kierunek. Natomiast widać to, że młode pokolenie interesuje się środowiskiem, interesuje się ekologią, ma oczywiście na to swój pogląd, bo też nie można wielu rzeczy przykrywać tylko tematami ekologicznymi, bo są inne ważniejsze kwestie, na przykład jak bezpieczeństwo, ale mamy bezpieczeństwo energetyczne, a to jest też związane z ochroną środowiska. Więc powiem szczerze, niezmiernie się cieszę, że mogę być w tym miejscu, gdzie jestem, że mogę też w pewien sposób mieć wpływ właśnie na te decyzje, które podejmujemy, z korzyścią dla mieszkańców, z korzyścią dla regionu i przede wszystkim z korzyścią dla środowiska.
Ekowystawa odbywa się na terenie wiejskim, na terenie małej gminy. Tutaj jednak tą branżę OZE najbardziej widać, bo to właśnie na tych domkach, gdzieś na tych posesjach są instalowane czy pompy ciepła, czy fotowoltaika, czy też różnego rodzaju instalacje ekologiczne. Tutaj jakbym pana zapytał, jak fundusz na to spogląda, bo przecież zgłaszają się do was duże podmioty, wielkie instytucje, ale też indywidualni mali gospodarze.
Przede wszystkim nasz fundusz wspiera szerokie spektrum, jeżeli chodzi o różnych grono beneficjentów, od osób fizycznych, czyli mieszkańców obszarów wiejskich, miejsko-wiejskich, dużych miast, poprzez przedsiębiorców, poprzez wspólnoty, czy też spółdzielnie mieszkaniowe, organizacje pozarządowe, a kończąc na jednostkach samorządu terytorialnego i dużych instytucjach niewątpliwie. Tutaj przede wszystkim warto przywołać program Czyste Powietrze, program priorytetowy, który wrócił w nowej odsłonie 31 marca bieżącego roku i tutaj mamy właśnie kierunek zarówno wymiany nieefektywnych źródeł ciepła na odnawialne źródła energii, na kotły na biomasę, kotły zgazowujące drewno, ale też przede wszystkim efektywność energetyczną budynków, a więc termomodernizację tych budynków w oparciu o audyt energetyczny, a więc takie fachowe podejście. Również kwestia tutaj wymiany nieefektywnych źródeł ciepła w instytucjach publicznych, czyli mamy program, który właśnie też 30 kwietnia zakończył, ale też dla przedsiębiorców program OZE na start. Nasz stary 50 kW, czyli panele fotowoltaiczne do 50 kW, my wsłuchując się podczas takich konferencji, spotkań, które również sami organizujemy, w głos różnych grup właśnie interesariuszy, rozbudowaliśmy ten program o możliwość instalacji pomp ciepła, o możliwość magazynów energii, kończąc na stacjach ładowania pojazdów elektrycznych. I takich programów naprawdę bardzo dużo Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach corocznie ogłasza. Żeby przybliżyć jak najlepiej tą ofertę naszego funduszu, również postawiliśmy na media społecznościowe, na stronę internetową. Odświeżyliśmy szatę graficzną, stworzyliśmy harmonogram naboru wniosków z wyszczególnieniem, kiedy się można spodziewać tych naborów, na jakie działania, jak są finansowane i powiem szczerze, bardzo dobrze to jest odbierane przede wszystkim przez właśnie beneficjentów i jest to wyrażane na tych spotkaniach z nami, że właśnie tego oczekiwali. Tej otwartości, tego zrozumienia, niezamkniętego funduszu ogłaszającego te nabory, które uważa, ale tej faktycznej rozmowy, wsłuchiwania się w potrzeby na terenie danego regionu, danej organizacji, danego instytucji i właśnie uruchamianie tych środków. I w to właśnie się wpisuje nasz cykl konferencji Kierunek Zielona Transformacja. Jesteśmy obecnie właśnie w takim cyklu 5 konferencji. Mieliśmy już 3. Najbliższa w Skrbeńsku, tutaj też właśnie na terenie subregionu zachodniego, że tak powiem, więc serdecznie już dzisiaj zapraszam w najbliższy poniedziałek 12 maja. Na pewno wiele kwestii właśnie związanych z działalnością funduszu i możliwością finansowania zostanie przedstawionych wszelkim osobom zainteresowanym.
Pan prezes jest człowiekiem rozchwytywanym, już na niego czekają, bo zaraz jest otwarcie oficjalne ekowystawy, więc szef WFOŚ-u, bardzo dziękujemy, Mateusz Pindel, za tą całą wypowiedź. Jest po co wchodzić na stronę WFOŚ.gov, tak?
Dokładnie, wfośkatowice.pl.
Czy...
Serdecznie dziękuję za rozmowę, panie redaktorze.
O, i pięknie.
Dziękuję Państwu i serdecznie zapraszamy na 20. ekowystawę do Pietrowic Wielkich. Naprawdę Państwo spędzicie kapitalnie czas, kapitalny moment tutaj na tej ekowystawie. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.